Cześć, już za chwilę zobaczycie kolejny film na kanale, a teraz jeszcze kilka słów z mojej strony. Dynamika rynku aktualnie jest tak duża, że można coś nagrać kilka dni wcześniej, nagrywaliśmy przedwczoraj i cały proces edycji doprowadził do tego, że w tym momencie, publikując ten film, kilka rzeczy po prostu się zmieniło. Mimo wszystko chciałem nagrać tutaj dogrywkę, bo uważam, że ogólne podejście, moje podejście do aktualnej sytuacji się nie zmieniło. W takich sytuacjach, gdy jest tak duża panika, w takich sytuacjach, gdy dochodzi do takiej kapitulacji, to docelowo bardzo często jest to dobry moment na to, żeby właśnie zajmować pozycję. I taki chciałem, aby ogólnie odbiór tego filmu był na samym końcu. Ja po prostu uważam, że takie momenty warto wykorzystywać, bo one nie zdarzają się zbyt często. I zobaczymy, czy to odbicie, które nastąpi po tych ogromnych spadkach, będzie odbiciem tylko, tak jak to mówią, zdechłego kota i później będziemy dalej spadać i jakaś ta część tej hossy nam się chwilowo zakończy, czy jednak odbijemy bardzo, bardzo dynamicznie do góry. Wszystko to, co się dzieje, jest bezpośrednio związane z tym, co dzieje się na rynku tradycyjnym. Tak naprawdę można by to było widać, było to widać w każdym możliwym momencie, gdy Donald Trump ogłaszał kolejne cła, jak rynek się zachowuje. Rynek krypto, rynek ogólnie tradycyjny, ale rynek krypto w tym bardziej nie lubi niepewności, a ta niepewność w tym momencie jest na bardzo wysokim poziomie. Mimo wszystko, wszystkie tezy, które zawarłem w filmie, bo w filmie zobaczycie i usłyszycie konkretne tezy, są nadal aktualne. Niektóre poziomy po prostu tylko się zmieniły. Ja Wam życzę tego, aby takie momenty dobrze wykorzystywać. Ja Wam życzę tego, aby odpowiednio podchodzić do swojego portfela, aby też nie podchodzić w takich momentach skrajnie, czy to na pewno jest super moment, w tym momencie wskakujemy, ładujemy się za wszystko, tylko czekać, czekać spokojnie, wypatrywać sygnału z rynku i wtedy, gdy sygnały się pojawiają, stopniowo zajmować pozycję. Ja Wam życzę tego, żeby po prostu ta hossa nadal Wam sprzyjała, żebyśmy znaleźli się znacznie, znacznie wyżej już za jakiś czas, a teraz zapraszam Was konkretnie już do oglądania. Ogromny spadek na rynku krypto. Czy to koniec? Co dalej z Bitcoinem? Czy jeszcze jest szansa, że w 2025 roku zobaczymy wyższe poziomy? Co z altcoinami? I dlaczego jest tak, że Bitcoin spadł, altcoiny pokazują moc, jakiej wcześniej nie pokazywały? Czy to na pewno są sygnały, które mogą wskazywać na to, że to już koniec? I całkowicie odcinek miał być w innej tematyce, miał być o czymś innym, ale w momencie przygotowywania właśnie ten duży spadek na rynku krypto nastał, więc postanowiłem zmienić plany i bardzo szybko przewertowałem Twitter, przewertowałem analizy przeróżnych osób i dzisiaj z Wami chcę się konkretnie podzielić kilkoma wnioskami, co dalej na rynku krypto. Ja nazywam się Kamil Jarząbek i zapraszam Was na kolejny odcinek.
Zanim zaczniemy, pamiętajcie, grupa telegramowa, na którą Was serdecznie zapraszam, w opisie pod każdym odcinkiem znajdziecie bezpośredni link. Ze strony kamiljarząbek.pl ściągniecie darmowego e-booka, który automatycznie zapisze Was na newsletter. I w niedzielę o 18:00 podcast Krypto O'Clock, który trafia na Spotify oraz inne platformy podcastowe. Niedziela o 18:00, tam zawsze wyczekujcie, jak Kevin nagrywa dla Was analizy i dzieli się swoimi przemyśleniami odnośnie rynku, a w tym momencie zaczynamy konkretnie. Jakby nie patrzeć, my nadal na Bitcoinie jesteśmy w takim range. Range to jest taka sytuacja, w której cena porusza się w ich jakby barierach. Tą barierą w tym momencie od góry jest 100, to są okolice ponad 100 tysięcy dolarów, a w tym momencie właśnie po tych spadkach dobijamy do tej dolnej granicy. I to są sytuacje, w których bardzo często traderzy, inwestorzy bardziej zaawansowani mówią o tym, że właśnie w takich momentach na tych granicach tego range'u warto się wstrzymać i poczekać po prostu na potwierdzenie. Ja chciałbym Wam zwrócić uwagę na to, że my w bardzo podobny sposób poruszaliśmy się w tamtym roku. W tamtym roku, gdy ponad 4 miesiące poruszaliśmy się właśnie w tym takim zawieszeniu. To był moment takiego wykrwawiania na rynku krypto. Mało się działo, ludzie właśnie w tych dolnych granicach panikowali. Dochodziło do tego, że sentyment był bardzo, bardzo skrajny, niski w tych dolnych granicach, gdy podbijaliśmy do tych górnych granic i gdy wszystko wyglądało na to, że to już jest ten moment, w którym ruszymy do góry, nagle okazywało się, że spadaliśmy dalej. To był taki range, w którym bardzo, bardzo dużo osób akumulowało właśnie bitcoina. I teraz ten aktualny range też można powiedzieć jest podobny. Tak to między innymi niektórzy właśnie analitycy przedstawiają na rynku krypto. Mimo wszystko to, co trzeba powiedzieć, to to, czym się różni aktualna sytuacja od tej sytuacji, którą mieliśmy w tamtym roku. W tamtym roku, gdy my poruszaliśmy się, gdy była nuda na rynku krypto, to S&P 500, szeroki rynek amerykański robił kolejne szczyty. Było pozytywnie, a Bitcoin spadał, a Bitcoin, całe krypto było słabe. I w momencie, w którym Donald Trump zaczął zyskiwać w sondażach i zaczęło się mówić o tym, że ten Donald Trump faktycznie ma możliwość, wszystko wskazuje na to, że będzie miał szansę na to, żeby wygrać wyścig o prezydenturę w Stanach Zjednoczonych, to wtedy zaczęliśmy rosnąć na Bitcoinie, ponieważ w percepcji inwestorów Donald Trump równał się wzrosty na Bitcoinie. W tym momencie to, co jest zdecydowanie inne, to to, że W tym momencie szeroki rynek akcji też spada i ta korelacja z Bitcoinem, czyli to, w jaki sposób się poruszamy, czy Bitcoin jest odwrotnie skorelowany, czy jest skorelowany właśnie, jest w tym momencie na wysokich poziomach, bo to jest 70%, 80% nawet w niektórych momentach, więc bardzo, bardzo wysokie. To oznacza tylko tyle, że jeżeli rynek amerykański spada, to Bitcoin też spada. No i w tym momencie dochodzi do tej sytuacji. I gdy zadaję sobie pytanie, co mogłoby być taką sytuacją, w której z tego range znowu wylecimy mocno w górę, to uważam, że mogłoby to być dla Bitcoina. Mogłaby to być sytuacja, w której strategiczne rezerwy Bitcoina są akceptowane, kolejne firmy zaczynają skupować Bitcoina lub zagraniczny fundusz, ten inwestycyjny fundusz Stanów Zjednoczonych, który został powołany ponad miesiąc temu, oficjalnie zacznie skupować Bitcoina. To by było sytuacje, które po raz kolejny wprawiłyby bardzo pozytywny nastrój dla Bitcoina. Moja teza jest taka, jeszcze tak podsumowując, fear and greed, ekstremalny fear, ekstremalny strach. W bardzo ciekawych też miejscach są wskaźniki, które uważam, że mają akurat sens, on-chainowe wskaźniki, czyli wskaźniki, które mówią nam o zrealizowanym zysku czy stracie. Ten zrealizowany zysk czy strata to jest on-chainowy wskaźnik tego, ile osób jest w proficie, ile osób jest w stracie. I w momencie, w którym dobijamy do takich skrajnych poziomów, tam gdzie tak naprawdę nie ma już tak dużo tego zrealizowanego zysku, bo ludzie się wyprzedali w strachu, to to są historycznie bardzo dobre momenty na odbijanie. I w tym momencie, jeżeli popatrzymy sobie z perspektywy ostatniego roku, to zawsze gdy dobijaliśmy do tego momentu, to był idealny, po prostu idealne miejsce do tego, żeby kupować. I to jest akurat według mnie bardzo dobry on-chainowy wskaźnik. Kolejna sprawa, jeśli chodzi o Bitcoina, to inne wskaźniki on-chain też pokazują, że doszło do bardzo, bardzo dużej wyprzedaży. W ogóle to, o czym rozmawialiśmy ostatnio, czyli te rekordowe likwidacje longów, to wszystko doprowadziło do tego, że rynek bardzo mocno się zresetował, więc to jest zdrowe i to do tej pory przez ostatni rok pokazywało nam idealny moment na zakupy. Moja teza, bo chciałbym każdy punkt, który Wam dzisiaj przedstawię, chciałbym, żeby był jakimś takim konkretnym moim przemyśleniem. I moja teza związana z Bitcoinem jest taka, że nie spodziewam się jakichś fajerwerek. Ja nie spodziewam się tego, że jakoś nagle szybko teraz zaczniemy rosnąć na Bitcoinie. Idealnie dla altcoinów. I dlaczego dla altcoinów, to zaraz o tym powiem, bo altcoin to jest mój drugi czy trzeci punkt, który jest bardzo istotny. Ale idealnie byłoby to, gdyby teraz Bitcoin po prostu zawiesił, tak trochę się zawiesił, poszlibyśmy w bok, nie byłoby jakiegoś dużego strachu i zaczęlibyśmy się akumulować. Wtedy na pewno to doprowadziłoby do spadku dominacji Bitcoina i wtedy altcoiny miałyby czas na odbicie. I to jest właśnie moja teza, że to się wydarzy.
Na to stawiam. A więc nie spodziewam się fajerwerków na Bitcoinie, jakiegoś szybkiego odbijania, spodziewam się raczej boczniaka, spodziewam się uspokojenia sytuacji, a uspokojenie sytuacji doprowadzi do lepszego czasu dla altcoinów i spadku dominacji Bitcoina. Punkt drugi, bardzo szybki. My musimy mieć świadomość tego, że nadal tradujemy w pewnym sensie rynek tradycyjny, makro, to co się dzieje. Nawet przed nagraniem, 15 minut przed odpaleniem record, wyszła informacja o tym, że Trump znowu potwierdził, że 25% cła na Europę zmierzają, na Unię Europejską zmierzają i to od razu doprowadziło do wyprzedaży, do strachu. I zwróćcie uwagę, to co powiedziałem na ostatnich odcinkach, jak duża jest niepewność, jak tak naprawdę my gramy w grę, w których karty, decydujące karty ma ktoś inny i my możemy sobie rysować wykresy, my możemy sobie rysować wsparcia, opory, my możemy sobie rysować i mówić o, my możemy rysować i mówić o wskaźnikach on-chain, które pokazują nam dobry moment do zakupu, ale na samym końcu, skoro ta korelacja, o której wam powiedziałem, jest tak wysoka, czyli Bitcoin się porusza tak jak rynek tradycyjny, to jest po prostu ciężko spekulować i ciężko przewidzieć, co się wydarzy, bo dzieje się naprawdę bardzo dużo. Wojna, jeżeli chodzi o cła, sytuacja z Ukrainą, z której co chwilę jest jakiś ping-pong i wrzucanie jakichś nowych rzeczy, nowych informacji, więc tu naprawdę bardzo, bardzo dużo się dzieje i no zobaczymy po prostu, dokąd nas to doprowadzi, ale trzeba mieć tego świadomość, że jedno to wszystko, co my sobie tu mówimy, a totalnie inna rzecz to jest to, co rynek tradycyjny, co tam będzie się działo. Punkt trzeci. To, co jest bardzo ciekawe i myślę, że to jeden z najważniejszych punktów dzisiejszego filmu, to to, że gdy Bitcoin był zawieszony gdzieś tam w okolicach tych 95, tak widać, że brakowało mu powoli energii, to dosyć często słyszałem od ludzi, z którymi rozmawiałem, że to może wskazywać na to, że gdy Bitcoin się obsunie, to alty jeszcze bardziej oberwą. Ostatnie tygodnie dla altcoinów były masakryczne. Były spadki, szczególnie na Solanie, te spadki altcoinów dochodzą do 90% w miesiąc czy w półtorej miesiąca. To są ogromne, ogromne spadki. I to doprowadziło do tego, że te wyceny do Bitcoina po prostu są wręcz historycznie niskie. Kilka wykresów pewnie zaraz w tym momencie zobaczycie, jak w ogóle to wszystko wygląda. Jeszcze AI agenci, którzy grzali rynek miesiąc temu, to te wykresy wyglądają tak, jakby nie miały dna po prostu. Więc jest to przerażający był to czas dla altcoinów i ja słyszałem bardzo, bardzo często, że ludzie mówili coś takiego, że teraz wyobraź sobie, że teraz Bitcoin jeszcze spadnie, co się wydarzy z altcoinami, pójdą totalnie do piekła. I co się okazało? Bitcoin spadł, a altcoiny zaczęły nam pokazywać moc w parach do Bitcoina. I to jest ciekawe. Nawet takie nowe altcoiny jak IP, czyli Story Protocol, Kaito czy Berachain, no to są To są altcoiny, które zaczęły sobie bardzo dobrze radzić i nawet nie odczuły tych spadków. Więc tak zastanawiam się, jeżeli to tak faktycznie miałby być koniec, taka totalna ucieczka płynności z rynku krypto, to nie wygląda to w taki sposób. Raczej altcoiny bardziej obrywają. I nie jest to tylko moje zdanie, ale jest to zdanie też kilku innych osób, które szanuję na rynku krypto, więc w tym momencie pewnie to też zobaczycie. Więc to jest taki wskaźnik, to jest coś, na co warto zwracać uwagę. No i oczywiście teraz znowu po tych nowych informacjach, niepewności na rynku tradycyjnym możemy się jeszcze obsunąć, ale to są właśnie momenty, na które powinniśmy zwracać uwagę. Co się dzieje z altcoinami? Czy one odbijają do bitcoina i trzymają cenę, czy obrywają jeszcze mocniej? Wielokrotnie historia nam pokazała, że czasami jest tak, że ten pierwszy dump powoduje, że altcoiny odbijają, a później, gdy przychodzi taki masakryczny drugi dump, jeszcze ogromna świeca, to altcoiny wtedy też już odpuszczają i spadają jeszcze mocniej. Jeżeli to się nie wydarzy, jeżeli altcoiny nadal będą pokazywać moc, to to będzie bardzo ciekawy sygnał do tego, że właśnie z nudnym bitcoinem my będziemy tracić dominację bitcoina i pojawi się alt season. I właśnie, jak ten alt season będzie wyglądać i to jest, zaraz powiążę Wam to i stworzę taki jeden pełen obraz tego, w jaki sposób mam wrażenie, że to może wyglądać. Ale moja teza jest taka, że jeżeli, właśnie, to jest teraz jeżeli dojdzie do tego dumpu i znowu zobaczymy, że altcoiny sobie radzą lepiej niż Bitcoin, to będzie bardzo pozytywny sygnał i uważam, że ten sygnał doprowadzi nam do odbicia na altcoinach, myślę, które może potrwać nawet dobre kilka miesięcy. Może tak. Pamiętam w 2017 roku, gdy przebijaliśmy ATH na Bitcoinie powyżej 1000 dolarów, altcoiny były w totalnym, totalnym grobie. Totalnym grobie. I wtedy, gdy Bitcoin zaczął spadać, ludzie mówili to samo, to altcoiny jeszcze teraz bardziej oberwą, a nagle altcoiny zaczęły się podnosić i doprowadziło to do największego rajdu. Oczywiście czasy się zmieniły, jest to całkowicie coś innego, ale to jest coś, na co warto zwracać uwagę. Czyli teza, mimo wszystko, że uważam, że w najbliższych tygodniach może dojść do spadku dominacji Bitcoina, mini jakiegoś alt seasonu i mam nadzieję, że będzie to alt season utility. A dlaczego tak może być? Dlaczego tak może być? To właśnie punkt czwarty i moja teza. Uważam, że zakończyła nam się mania memcoinowa. Solana spadnie w wycenie do Bitcoina, szczególnie do Ethera. Właśnie się to rozpoczęło. Jeżeli zobaczycie sobie wykres do Solany do Ethereum, to można po prostu powiedzieć, jak bardzo Solana wyprzedziła Ethereum w ostatnim czasie, a w ostatnim półtorej roku. Dlaczego się to działo? Mówiliśmy sobie o tym memcoiny, które grzały bardzo mocno i Solana stało się tym miejscem, fabryką memcoinów. Do Bitcoina wykres też jeszcze jakiś czas temu wyglądał super, teraz po tym spadku Solana spadła 50% w ostatni miesiąc, ogromne spadki.
No i teraz jesteśmy w takim miejscu, w którym uważam, że mieliśmy top, jeżeli chodzi o wykres Solana Ethereum. Ale dlaczego? I można oczywiście powiedzieć o statystykach, a statystyki są następujące. W tym momencie Rektober, gość z Exa, wrzucił taki wykres, który jest bardzo ciekawy. Ilość coinów zbondowanych jednego dnia na Pump.fun. Chodzi o to, że Pump.fun działa w taki sposób, że jeżeli dany coin przebije jakąś kapitalizację, to on automatycznie dostaje po prostu pulę płynności i dostaje po prostu płynność zewnętrzną na Raydium do tej pory to było. Jeżeli nie przebije, to jest takie granie po prostu, to jest taki po prostu sytuacja, w której dany coin w ogóle nie żyje, tak można powiedzieć. Jak przebije dany poziom, to wtedy żyje. I okazuje się, że ta ilość tych coinów, które faktycznie przebijają ten poziom, dobija prawie do zera. Tak jak jeszcze na początku lutego, uwaga, mieliśmy ponad 1000 coinów, które w taki sposób przebijały, czyli to pokazywało bezpośrednio, jak duży popyt był jeszcze na gambling, na Pump.funie, to w tym momencie dobijamy prawie do zera, czyli to pokazuje, to jest statystyka, która pokazuje bezpośrednio, że nie ma już takiego wolumenu i nie ma już takiego wolumenu i nie ma już takiego zainteresowania Pump.funem i to nie zdarzało się aż tak często i to są ogromne spadki, ogromne spadki zainteresowania. Kolejna rzecz, jeżeli sobie wrzucimy, jeżeli popatrzymy sobie jeszcze na statystyki, które mówią o tym, że się dużo zmieniło, to okazuje się, że fees, czyli to, ile Pump.fun zarabia z kreacji tokenów, spadło do najniższego poziomu od tak naprawdę od listopada 2024 roku. Te feesy są bardzo, bardzo niskie. Jeżeli wejdziemy sobie dodatkowo na Dune Analytics i zobaczymy sobie ilość nowych coinów tworzonych, ilość wolumenu, ilość tego wszystkiego, co się działo, to wszystko wskazuje na to, że coś się zmieniło, że bańka memecoinowa pękła. I z jednej strony mówię Wam o statystykach, czyli o tym, o informacji, statystyki, o tym, co faktycznie wskazuje na to, że coś się zmieniło. A z drugiej strony ja uważam, że to dlaczego coś się zmieniło i coś się bezpowrotnie zmieniło, to uważam, że jest to związane z całym skamem Libra. Libra, nie chcę wchodzić w szczegóły, bo pewnie słyszeliście o tym sporo, ale jest to memecoin z Argentyny, który był bezpośrednio promowany przez prezydenta Argentyny, Milei, i cały skandal został i opisany przez największe gazety i doprowadził do tego, że Argentyńska giełda obsunęła się o 5%. 5% się obsunęła argentyńska giełda po tym skandalu i po tym, gdy wyszło, że prezydent jest w to zaangażowany. Po tym, ile kasy w ogóle tam zostało wydrenowanych od inwestorów, ile osób zostało oszukanych i potem jakie wywiady w ogóle Milei udzielił po całej wydarzeniu, odcinając się od tego, to wszystko doprowadziło do ogromnego skamu, ogromnej sytuacji. I ja zawsze zadaję sobie w takich momentach pytanie, co jeszcze mogłoby się mocniejszego, większego, bardziej spektakularnego i bardziej emocjonalnego wydarzyć, aby rynek znowu zakochał się w memecoinach. I nie mam takiej odpowiedzi w tym momencie. Trump odpalił swojego memecoina, Milei wyskamował ludzi na miliony dolarów. Co dalej? Co dalej? Kto jeszcze może o tym napisać? Wygląda to trochę jak top. I to bezpośrednio jakby wskazuje, że coś się zmieniło na Solanie. Uważam, że nie wrócimy już do takiego szaleństwa memecoinowego. Oczywiście jakby to też pokazuje, że zawsze znajdują się nowe osoby, które wskakują w jakieś nowe skamy, piramidy, zawsze się to dzieje, więc może pewnie memecoiny w jakiś sposób się reaktywują, ale w tym momencie no coś bardzo, bardzo mocno się zmieniło, więc moja teza, uważam, że Solana memecoinowe szaleństwo ma za sobą i w tym momencie prawdopodobnie Solana jest bardzo mocno niedowartościowana lokalnie, dlatego że spadła ponad 50% jednego miesiąca i spadła przez to, że mamy jeszcze unlocki bardzo duże w najbliższym czasie, więc wszyscy to shortują, wszyscy wyskakują, bo myślą, że oszukają rynek, że wiedzą wcześniej, a to wszystko już było w cenie tak naprawdę, można powiedzieć, wcześniej, więc uważam, że dojdzie do jakiegoś odbicia na Solanie, które doprowadzi znowu do tego, że wróci jakiś sentyment na Solanie, ale to już będzie takie niższe low, niższy szczyt. To jest moja teza, w to wierzę, czyli kończyło się coś na Solanie. Osoby, jeżeli miałbym teraz Solanę, zamieniałbym ją bezpośrednio w Ethereum, i uważam, że nie wiem, do roku to okaże się dobrą inwestycją. Zobaczymy, jak to się po prostu zestarzeje. I punkt piąty, Ethereum i Ethereum, o którym mówię tak bardzo dużo. Staking ETF-ów już za rogiem, wszystko na to wskazuje. Zmiany w strukturach zarządzania fundacji, to też się dzieje i w ogóle nowe podejście do zarządzania fundacją, do tego, jak Ethereum się angażuje, to wszystko są pozytywne zmiany. Wydaje mi się, że to są zmiany, które właśnie w momencie takiego już największego problemu fundacji Ethereum zostały zaadresowane. Wykres do Bitcoina na historycznych, ważnych poziomach, w których mógłby nam super odbić za jakiś czas. Technicznie Ethereum nadal wygląda dobrze, pomimo tych spadków. Zwróćcie uwagę, że każdy tego typu taka duża likwidacja, a Ethereum przeżył ogromne likwidacje w ostatnich czasie, To nie było to moment, że to od razu odbijamy V i do góry, tylko to był moment, w którym jeszcze testowaliśmy później jakieś takie tego typu poziomy gdzieś tam niżej i to zawsze było związane jeszcze z taką niepewnością przy całej. I właśnie w tym momencie w tej niepewności jesteśmy. Do tego Pectra dochodzi w marcu, czyli już za niedługo Pectra, czyli nowy upgrade Ethereum, między innymi będzie związany z tym, że będziemy w stanie płacić innymi tokenami ERC20 za gaz, czyli nie będziemy musieli posiadać Ethereum do tego, żeby wysyłać transakcje. Coś bardzo ważnego, coś bardzo, bardzo istotnego, jeżeli chodzi o UX Ethereum. Mam wrażenie, że to jest dobry moment po prostu dla Ethereum pod względem jakiejś takiej akumulacji. Oczywiście to trochę wygląda tak, że często o tym mówimy, że to Ethereum jest tanie, że to jest dobry moment i zobaczymy, jak to się wszystko zestarzeje, ale ja uważam, że do roku znowu Ethereum po prostu będzie wyżej. Ilość nowych wielorybów, które akumulują Ethereum, te wykresy, które są w takich ważnych momentach, to rozjaśnienie tej całej sytuacji fundacji, no jest to według mnie długoterminowo fundamentalnie dobre dla Ethereum. Więc mam nadzieję, że Ethereum w końcu złapie swój czas, złapie wiatr w żagle i po prostu wypłynie na znacznie nowsze poziomy. A jeżeli wykres, który w tym momencie wygląda w taki sposób i ta struktura tego wykresu wygląda jak jakaś taka rozciągnięta w czasie kilkumiesięczna, nawet już kilkunastomiesięczna akumulacja, to jeżeli faktycznie to jest akumulacja, a nie jakaś taka dziwna sytuacja, w której po prostu Ethereum zostało pominięte przez hossę, przez wpływy, jeżeli to jest jakaś akumulacja, a no trochę dane on-chain nam to pokazują, po takich akumulacjach, po takich kilkunastomiesięcznych akumulacjach, wybicie z tego i wystrzał może być po prostu niezapomniany. Trochę jest tak, że jak Ethereum jest nisko, to Ethereum jest słabe, fatalne, śmiejemy się z nich, memy są bardzo dobre. A w momencie, w którym zacznie rosnąć, to znowu to będzie Future of Finance, najlepsza możliwa inwestycja i najpewniejsza. Więc mam nadzieję, że to się wydarzy. Mam nadzieję, że to jest, ja uważam, teza moja jest taka, że nadal bullish do Ethereum i długoterminowo to są po prostu dobre momenty do zajmowania pozycji. Tak naprawdę w tym odcinku to tyle. Każdy z tych punktów miał być związany z tezą. W każdym tych w punkcie podzieliłem się tym, co uważam, co się wydarzy, co według mnie się wydarzy. Oczywiście mogę się mylić, ale to jest to. Między innymi na samym końcu jeszcze chcę raz podkreślić to, że cała ta niepewność na rynku, to wszystko, co się dzieje w przypadku prezydentury Trumpa, na którego tak czekaliśmy, jeżeli chodzi o krypto, to w jaki sposób się wypowiada, to w jaki sposób agresywna jest jego polityka, Wszystko jest niedobre dla rynku. Rynek nie lubi takich szarpnięć. Rynek nie lubi niepewności, a tej niepewności jest dużo. Myślę, że to przede wszystkim jest największym zagrożeniem dla rynku krypto. Ja tego zagrożenia nie widzę w samym rynku krypto, ponieważ mamy bardzo pro podejście do rynku krypto. Banki się otwierają, największe firmy dostarczające płynność jak Citadel otwierają się na krypto. Niektórzy mówią, że to jest fatalnie. Ja uważam, że to pokazuje, jak poważny ten rynek się zaczął robić, jak duży tu jest biznes. Biznes, na który najwięksi stawiają. Jak stablecoiny rosną cały czas, adopcja stablecoinów, to wszystko jest bardzo, bardzo, bardzo bullish długoterminowo. Uważam, że to jest noise, to jest krótkoterminowy noise, który jeżeli jesteście na tym rynku długoterminowo, to tak są okazje, w których siadamy, analizujemy, szukamy nowych, ciekawych zagrań i ustawiamy portfel swój w taki sposób, aby być spokojnym i dobrze ustawionym w rzeczach, które po prostu wierzymy. Bo ja uważam, że największe zyski, największe fortuny buduje się na tym, że w coś wierzy się, że macie jakąś tezę, w którą wierzycie. I oczywiście teza może być błędna, ale gdy teza okaże się prawdziwa, a im więcej czasu poświęcimy na analizę, tym większa jest szansa, że ta teza będzie prawdziwa, to wtedy właśnie zarabia się największe pieniądze i wtedy tworzy się największy majątek. I tego Wam właśnie życzę. Więc już nie przedłużając, zostawiam Was jak zwykle z memem. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć.